Znowu się patrzę za okno, znowu wdycham samotność i widzę, jak ci wszyscy samotni ludzie mokną. Więźniem własnego umysłu zostałem dawno temu, bo ludziom ufać już nie wolno, nie wiesz czemu. Ten szary dzień, tak jak szare nastroje, są szare jak mój punkt widzenia, tutaj co dzień. Nie czuję bólu dawno, wszystkiego nie przeżyłem, może spadałem na dno, bo za wysoko mierzyłem, po co wchodziłem, myślałem, że się uda. Bo tak jak ty, wierzę w niektóre cuda i znowu mówię nie chcę, lecz nie potrafię skończyć. Już dawno chciałem się z tego życia wyłączyć. Kolejna kula w plecy, kolejny raz poczułem ziemię. Dlaczego ciągle tak się dzieje? Nie wiem. Między piekłem i niebem, między sercem a sercem, oddaję je w pełni, chociaż już więcej nie chcę. Otwarte oczy, patrzysz głęboko w sufit. Nie możesz spać, najchętniej byś się upił. Te szare dni trwają już tyle czasu. Te szare dni co dzień są w nas tu. Otwarte oczy, patrzysz głęboko w sufit. Nie możesz spać, najchętniej byś się upił. Te szare dni trwają już tyle czasu. Te szare dni co dzień są w nas tu. Te szare dni męczą, trwają za długo. Wciąż mierzę się z samotności próbą, mam ochotę wyjść przed siebie, iść do przodu, nie odczuwając potrzeby pragnienia i głodu. Wiem, jak to jest, być ciągle tym najgorszym, a uciec stąd jest wyjściem najprostszym. Momenty załamania znasz ziomek bardzo dobrze. Zachowujesz się tak, jakbyś patrzył na swój pogrzeb. Może nie mądrze jest przejmować się tym wszystkim, ale najłatwiej mówić, że jest dobrze swoim bliskim. To jest takie kurwa proste. Chciałbym nauczyć się zachować odstęp. Znowu nie daję snu, znowu zaczyna męczyć i nie wiem, czemu mnie wciąż dręczy. Pierdolona bezsenność siedzi dosłownie w każdym i to jest temat dla mnie zbyt poważny.